Piotr Rybiński. O sercu. Czyta Bogdan Dmowski. Zapłonęło serce moje, zapłonęło jak pochodnia. To przez ciebie tak się stało, przyszłaś do mnie struną ognia i na zawsze odmieniłaś tak spokojne życie moje. Tylko ty to uczyniłaś. Teraz ognia się nie boję. Lubię ogień i pioruny, nocne światła, błyskawice. To dlatego, moja miła, moim sercem cię zachwycę. I zapytam cię nieskromnie, kiedy po nie przyjdziesz do mnie?